Halo, człowieku, jesteś gotowy?
Czekaj.
No czekam, ale ile mogę czekać? Nie, proszę, nie minimalizuj, bo jak ty to zminimalizujesz, to wróci mi za 5 minut. <laughs> Proszę cię.
Co?
Nie minimalizuj tej gry, bo jak ją zminimalizujesz, to zanim ją znowu odminimalizujesz, to minie 5 minut.
Nie przejmuj się.
<laughs> Proszę. Chodź.
Już odminimalizowuję.
No spoczko.
Ją.
Dawaj, dawaj. O, jest, szybko. Dobra, gotowy?
No i... O kurde, lag, czekaj, lag.
<laughs> Korbką, korbką, kręć, kręć korbką.
A ty jesteś słodkie.
O, dzięki. Wstydzę się. Dobra, gotowy? 3. No, nie, no nie zacznę teraz.
2, 1. <laughs> Czemu nie?
3, 2, 1. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, trzecim już odcinku Zagrajmy w Portala.
Cześć.
Jest dzisiaj ze mną ten idiota,
Taki tamten idiota.
WlodarGaming, który po prostu sprawia, że każdy odcinek trwa dużo, dużo dłużej niż powinien. Chodź do mnie.
Nope.
Włodar, test na inteligencję, która komora jest twoja?
<laughs> Ta? No chyba nie.
Prawie ci się udało.
A ja się nie przywitałem.
Tak?
Lol, a nie, przywitałem w sumie.
To możesz powiedzieć ładnie cześć dla swoich widzów.
Cześć.
O, jak zwykle nie włączyłem stopera i muszę sobie doliczyć do tego jakiś czas.
No to dochodź w spokoju.
Ale to już.
Zostawię cię w tej chwili.
Muszę sobie doliczyć czas. Aha, ha, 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 gimbaza humor, dochodź w spokoju.
Ej, no zobacz, zobacz. Zobacz. He. Zobacz, Atlas goni na tym.
Did you notice I came
Wiem.
Chce mnie zgwałcić.
downstairs at the end of your last I was talking
Weź ociupinkę mikro, bo wiesz, jest znowu takie...
Dobrze.
Do you know where I was? I was outside watching some deer fall.
Skacz. No skacz.
You
Czekaj, tańczę.
Dobra, Jolo.
don't even care about the outside, do you?
Skacz. Ja też skoczę. O, nie da się.
Tam jeden i tam na suficie drugi.
Dobrze.
<laughs>
Tutaj.
Gdzie ty tym strzeliłeś?
Czo?
No dawaj, skakaj.
No. Skakam.
Brawo!
Żal.
O, ale ty jesteś słaby.
A ty jesteś słabszy. W Lola. W Lola grać nie umiesz, cały czas widujesz.
Ale ty jesteś słaby. Inni ci kierują, widzowie flejmują. Ej, ej! O boż. Boż, boż. Nie, stary.
Boż.
Zrób sobie portale. Nie, idioto, nie możesz.
No to ja zrobię tu. To ja zrobię tu, a ty zrobisz tam.
No dobra, i skacz.
Skaczam. Yo.
<laughs> Boże, ale masz u mnie lagi.
U, D, U, O się.
No, no, zostaw to, zostaw to i nie ruszaj żółtego, nie ruszaj żółtego. Nie, odejdź, odejdź stąd.
Może tu wejdę?
Odejdź stąd, stary, odejdź stąd. Bo ja nie wyskoczę.
Skacz.
Nie, bo ja stąd nie wyskoczę. Wejdź. Nie. Człowieku.
Teraz musisz wejść przez swój czerwony portal i skoczyć. Boże, <laughs> ale mi się lagujesz.
Nie wiem, jest normalnie, ty i ja jestem normalnie.
A, to dobrze. A tu się pokazuje pięknie, a tu się...
O.
O jejku. Czuję, że tu już utkniemy na długo. Bo to jest dla mądrych ludzi. Czyli tylko dla mnie. Dobra, już wiem, co trzeba zrobić.
Widzisz, bardzo ciężko. Ej, zrobiliśmy to, jakbyśmy to już znali.
Ej. Co się stało? Weź to odteguj. Nie, stary, musisz wiesz co zrobić? Odtegować to.
Tego wywołuję.
Aha, ale jak ty z tego odejdziesz, to to się zamknie? Otworzy.
A.
Ej.
Co?
To trochę...
Nawet nie wiem, co tam jest.
No, tap.
O, sprawdzę tabem. No.
Tylko jak mamy to zrobić?
Nie wiem.
Dobra, już wiem.
O, już wiem.
Musisz tam po prostu stać. Ja to będę musiał
Nie, patrz. Wejdź tam. Czekaj.
I tu jeden.
No.
No dobra, nie. Już sobie zrobię to sam. Hop.
Zrób.
Hop. I po kostkach.
Mhm, geniusz.
Dzięki.
Geniusz zła.
No, no co?
Nie ma nic.
No już.
Brawo. W końcu.
O. Hop.
O, jak mnie zapałeś.
Masz. Trzymaj to. No, musisz to złapać. Tylko proszę, nie przepuść tego przez to niebieskie gówno.
Tum, tum, tar, tum, tum, tum. Dobra.
Musisz teraz tam... No, wejdź tam na skakałkę.
Lecę na skakałkę, chłopaki. Dobrze.
Postaw tam żółty... Hop.
Skacz. Uwaga, Paweł będzie skakał.
Jest wysoko 1,5 metra. <laughs> Nie trafię.
Dobrze.
Ej, możesz zejść już na ziemię.
No, Paweł.
Już możesz zejść na ziemię.
O, tu, pijany.
Wow.
O, co się stało?
Do you know who dances
A,
Ktoś nas
around like
tańczę.
podgląda w toalecie.
an when they accomplish the tiniest little thing?
To tańczy z radości jak imbecyl, gdy osiągnie najmniejszą, najdurniejszą rzecz.
Humans. That's what you look like right now.
Ludzie, dokładnie tak teraz wyglądacie.
You're better than that.
Tak, myślę, że nasi widzowie są na takim poziomie, że nie umieją czytać. Czy ty ich obrażasz?
Tak.
Chodź, już szybko.
Ale...
Ty mnie obrażasz! <laughs> Tym jak grasz. No <laughs> nawet wejść w tą komorę nie ma.
Ciebie obrażałem, bo myślałem, że ty nie umiesz czytać właśnie.
Boże, on nawet w tą komorę nie może wejść, tylko przez nią przechodzi i idzie dalej.
No pijany pij wody.
Peabody, właśnie to jest...
<laughs>
Jak się nazywasz? Nie wiem, pijany jestem. Będziesz Peabody.
Nie, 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 ten, nie, nie
If your confidence is still not high enough, remember, no one was created perfect.
To nie było suche, to był dobry żart, aż mi się mokro w majtkach zrobiło.
Even I was created with an imperfection.
I mi się robi. <laughs>
I was given too much empathy with human suffering, but I overcame my handicap.
Włodar nie.
It's a true story.
No dobra.
Tak.
Ogarnię tam. Tylko że ja...
Co ty? Skocz. Skocz.
No dobra, tylko ja nie wiem, co ja mam zrobić z tym moim portalem.
Ja wiem, co powinniśmy zrobić.
Nie zdążyłem. Dobra, no O.
Co to?
Wejdź tam. Postaw jeden tu, a drugi tu. Postawiłeś?
Gdzie drugi?
Tu, tam jest czerwony, a drugi gdzieś tam. Znaczy, no tam.
Gdzie tam? Jak ja nie wiem jak.
No, zaczekaj, w lewo. Odwróć się.
Okej, zejdę tu.
<laughs> Ja nie.
I co tu jest?
No, wejdź na górę.
Dobra. No.
No i naprzeciw ciebie, widzisz? Naprzeciw, w lewo, w lewo.
A
Ale nie, nie, w prawo. Oj, lak. Stary. Czy naprawdę nie widzisz takiej wyrzutni pod kątem?
to co ci chodzi?
Odwróć się.
A, o to ci chodzi. Nie. Na to.
No tu, no.
No. <laughs>
O. Już? Postawiłeś?
No.
Lecę. <laughs> Zobacz. A myślisz, jak wyglądały pierwsze loty w kosmos NASA?
<laughs>
Dobra, teraz musi być ok. Lecę.
No leci.
Lecę. Lecę. Pewnie ty jakoś krzywo postaw.
Trafiłeś. No.
Ej.
No, no i idź sobie już.
Ej, tam jest kostka. Leci kostka!
Gdzie to? O, tu.
Łapaj to.
Czemu to skoczyło?
No musisz tu postawić. Jakbyś nie wiedział.
Gdzie?
<laughs> Mówię nawet
Gdzie mam to postawić? Tu mam postawić?
Boże, nie, proszę.
Tu?
Proszę.
Czy tu? Tu czy tu?
Włodar.
Gdzie to jest?
O, i teraz musimy się zamienić. Ty musisz iść i postawić w tamtym miejscu.
Dobrze. Hop.
No tylko jak się na górę
Ej, co ja zrobiłem?
No tam musisz jeden postawić.
<laughs> Co ja zrobiłem? O kurde, muszę najpierw tam wejść.
O Boże.
Nie ten No świetnie, tylko... Ja.
<laughs> Dobra, czekaj, ja tam bez trolla.
To nawet nie jest śmieszne, to już jest żałosne.
Dobra, bez trolla.
Po co stawiasz?
Hop. Hop. No. Strzelam. No ej, to jest nie fair. Ej, co to?
Stary, jak tam wskoczysz...
Patrz na tego buga.
Ja tam nie mam żadnego buga.
No, a ja mam tutaj kółeczko. Znaczy taką elipsę, jajko.
Stary, jak tam wskoczysz, to nie klikaj żadnego A ani D.
Nie kliknąłem nic.
Nie zapomnij o portalach postawić.
Dobrze.
No, puść, puść klawiaturę. Jest!
Ściłem. Ale fajnie się leci.
Udało.
Uciekam od tego pedofila. O, co to?
O.
A to coś pamiętam jeszcze nawet. Chyba to przechodziliśmy.
To polega na tym samym.
Coś klika.
Ja stawiam tu.
Leci tam. I to tam.
Kliknij, kliknij.
Excellent work.
Świetna robota. Hop. Nie, to inaczej.
Dobrze, leci już, widzisz, leci.
Good.
Nie, patrz, to jest takie coś, że ja skaczę i muszę to złapać.
Ej, ja też skoczyłem.
No. No. Dobrze. I tutaj powinienem to złapać jakoś.
Without the consequence of death, we proceed in silence.
No dobra. No to musimy się zsynchronizować.
Uff.
Gotowy?
Nie, jednak to nie jest tak.
Jak to nie? Przeskocz na drugą stronę. No.
No i patrz, skaczę na to.
No i
A, już.
wejdź tam.
Now I know. Patrz. Fucking genius. To czekaj. Poczekaj. Tu skaczę. Teraz tak. I teraz jak będę leciał, to już klikaj.
You are doing wonderfully.
Dobra, będę klikał w koło, kiedyś trafimy. Jest nad tobą, nie.
Jeszcze raz.
Już wiem kiedy.
Excellent.
Wcześniej, wcześniej, wcześniej.
Mhm.
O Boże, nie, teraz znowu za wcześnie. Już ją łapałeś. Spokojnie. No była już.
Kurde, byłem... Czekaj, muszę się odwrócić. Tak. Mam.
<laughs> Wyhamuj jakoś. Tylko weź mi tam nie zgiń.
<laughs> Już myślałem, że to zniszczyłem.
No, puść, puść. Trzeba z tym skoczyć.
No czemu ty zabrałeś?
Oj, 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 bo ja się... Nie!
Zginiesz.
Nie. Spokojnie. Trust me, I'm engineer.
Lag. Jej, wieś.
Congratulations on completing that test. But
Ej,
Ale coś tu nie pasuje.
something seems off.
Włodar.
Lol.
I wonder if that dancing has some effect on you.
Właśnie mi też coś nie pasuje. Rozwiązałeś jakąś zagadkę. <laughs> Nie, idź stąd. Forever alone. Oj, Idź tam. No wejdź, tu masz komorę.
Patrz, będzie high five. <laughs> Udało się.
Właź do tej komory gazowej, proszę cię. Proszę cię, mamy tak mało czasu.
Foch. Pierdolisz.
Głupoty.
Patrz, Atlas goni. Nie dogoni. Czemu dziwnie biegniesz?
To jest coś w stylu, możecie wywiercić drugi otwór. <laughs> Dla swoich własnych potrzeb. Ej, twój biega jak pelikan.
<laughs> No.
Patrz, pelikany biegają.
Your test times show you are getting too slow.
O.
Maybe you are getting a promotion.
Myślałem o żurawiu.
You need real encouragement. Let's see if this helps.
Jej, geniusz.
Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued.
Czo? A, wycofało z użytku.
Tu postaw i tu postaw. Kurde, tu postaw i tu postaw. No, idiot!
Kurde. Zszedłem. Dobra, już.
Tu i tu.
Czekaj, tu. Wiem.
Wyżej ten żółty. No, dobra, i na 3-4 wchodź. Na 3-4 miało być. Jezus, nie, człowieku. Żółty tu.
Lol. Czemu to miałem powiedzieć?
Tu sobie tu.
Co?
Czerwony. Gotowy? Na 3-4 wchodzimy. 3, 4.
Trochę się spóźniłem.
Chodź szybko, szybko, szybko! Jest kostka. O Boże, pamiętasz ten level? Ja go pamiętam z tego powodu, że tu cały czas ginęliśmy.
Nie. Nie pamiętam.
To wiesz, że ten level jest przejebany. Nawet nie pamiętam, jak go zrobić. O, o!
Co to robi?
Zabija! Weź tą kostkę, kostka na... Nie! Chciałem się zabić!
I tak by się zrespiła.
Dobra, stary, ty tam zaraz pójdziesz i postawisz tą kostkę.
Już wiem.
Już dobrze postawiona jest. Biegnij, biegnij, biegnij!
O, lecimy, lecimy.
Masz questa! Szybko! No ale trzymaj tak, trzymaj tak! No trzymaj tak!
Trzymać. Już.
Nie! Uciekaj, uciekaj, bierz tą kostkę i uciekaj.
<laughs>
I am not sure how I can make these tests any easier.
No bo jakbyś tak nie motał.
No, już poszedłem, a ty mówisz, nie czekaj, nie czekaj.
Dobra, lecisz. Tylko poczekaj aż to... Nie, poczekaj, poczekaj aż to... Nie zdążysz. Jak się to zresetuje, to...
Ja nie zdążę.
No to biegnij, już możesz biegnąć.
Dobra. No, teraz by mnie zgwałciło.
Run.
Ja!
<laughs>
Brawo, bierz to! Biegnij! On nie zdąży, nie ma opcji.
Zdążę.
Weź tam stój do swojej śmierci.
Dobra.
Stów. <laughs> O kurde, sorry.
Jej!
In case you were wondering, you do not need to be crushed to solve this test.
Włodar, to może tak inaczej. Ty w ogóle rozumiesz, co masz tam zrobić?
Trzeba stać. Proszę.
Żołnierzu, stój na baczność.
No, czekamy.
Ale ta gra jest nudna i głupia. Najlepsze są metiny.
Nieprawda, bo tipie. Godzimy, gonimy.
Słyszałeś? No, no, dawaj, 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 dawaj.
No.
No dawaj, dawaj, dawaj. No dawaj!
No. No, no, no. No.
No, zostaw. No ale świeć tym! Dobrze jest. Nie ruszaj się. Nie ruszaj, nie ruszaj.
Ruszaj się. Już? Już? Biegnę.
Nie, nie udało mi się, walę to. Chodź. Jeszcze raz.
Nie, teraz ty stoisz.
Wiesz, co masz zrobić? Stary. Najpierw stawiasz tu i tu.
Najpierw
Potem jak się wzniesie na samą górę, to stawiasz tu i tu. Rozumiesz? Albo nie!
jeszcze raz.
Dobra, już wiem. Po prostu zostaw tak portale, potem sobie skoczysz przez moje.
No właśnie, wiem.
Nie odkryłem tego, myślałem, że po prostu muszę mieć tak szybkie i zwinne paluszki, żeby to zrobić.
Właśnie chciałem ci o tym powiedzieć.
Ludzie, i teraz zobaczcie, jak się profesjonalnie świeci laserem. Skakaj!
Skakam. O.
Nie, uciekaj, uciekaj! No. Wow. Mam kostkę.
Lol. Co to było?
Które... Aha, już wiem.
Co to?
Będziesz musiał tam wskoczyć. Wskocz tam. Ej, ale tu jest pusta przestrzeń. Aha, dobra, już wiem, stary. Weź mi otwórz.
Nie.
Tak.
Musisz przeprosić.
Nie no, otwórz, naprawdę, już wiem, co zrobić.
Przeproś.
Za co? Otwieraj to, frajerze.
Przeproś.
No otwieraj to, frajerze, nie. Chwila. Chodź tutaj.
No.
Trzeba robić tak, stary, ja puszczam kostkę i od razu biegniemy tam, może zdążymy. Nie, już wiem jak. Hop, hop, puszczam kostkę i przechodzimy przez portal.
No.
Chodź, chodź do mnie.
Dobra.
Gotowy? To ty już możesz przejść do drzwi.
Mhm.
Nie, ty już możesz sobie przejść do drzwi. Dobra.
Biegaj.
Do tyłu, do tyłu. Dobra, udało się.
I think after that display, we should take a break from the official testing courses.
O, udało się jakimś cudem. Dobra, wiecie co? Ludki, w tym momencie myślę, że to jest najlepszy moment, żeby skończyć po prostu i się z wami pożegnać. No to co, żegnamy się, zapraszam do kolejnych odcinków. Hejka!
Hejka.